Witam serdecznie, mam okazję porozmawiać tuż po Twoim powrocie z Sarajewa, z turnieju, gdzie z dziewczynami zdobyliście naprawdę sporo medali, zaskoczyliście wszystkich. Przede wszystkim gratulu- gratulacje dla Was za tą ciężką robotę, no i dla dziewczyn za to, że dały radę.
Tak, zdecydowanie największy szacunek należy się dla na naszym paniom, najmłodszym, bo naprawdę wykonały kawał świetnej roboty. Mieliśmy trzy zgrupowania, podczas których naprawdę ciężko pracowały i myślę, że śmiało można powiedzieć, że ten wynik nie był, nie był przypadkiem. Było to gorące dziesięć dni w Sarajewie, bo oprócz trzydziestu ośmiu stopni i żaru lejącego się z nieba, to naprawdę dziewczyny pokazały charakter, umiejętności. No i myślę, że całkiem przyzwoite przygotowanie, w którym uczestniczyliśmy, prawda?
No sześć medali mówi samo za siebie, to był ich debiut, pierwszy raz dziewczyny pojechały na taką imprezę. No to, to też no, no cieszy, cieszy wynik waszej ciężkiej pracy i tego, że się nie wystraszyły, ale to trzeba mieć chyba, nie wiem, w głowie nastawienie mentalne. Pracowaliście nad tym?
Powiem tak, to było wiele czynników, nad którymi pracowaliśmy. Jednym z podstawowych było to, żeby zrobić, stworzyć drużynę. Myślę, że to nam się udało, że te dziewczyny chciały pracować, chciały ze sobą prze-, przebywać, chciały się wspierać. Była też taka chęć właśnie do wzajemnej rywalizacji i tej ciężkiej pracy. To nam się jak najbardziej udało. Trenerzy klubowi też się na pewno w znacznym stopniu przyczynili, bo to jest przede wszystkim też ich zasługa. No na pewno też stworzyliśmy jakąś taką więź z tymi dziewczynami, dzięki temu udało się, że one weszły w ringu, do ringu, nie przestraszyły się, mimo że to był ich debiut i większość z nich to jest jednak no, najmłodsza grupa wiekowa, ale nie przestraszyły się, dały z siebie wszystko, pokazały ich charakter i niemałe umiejętności, także te sześć medali wywalczyły naprawdę z serduchem i jesteśmy im bardzo, bardzo, bardzo wdzięczni za to.
No ja tu jeszcze wrócę do waszej pracy trenerskiej, twojej i Roberta Gortata. To też, że się dobrze rozumiecie, rozumieliście, przekłada się na, na ten sukces dziewczyn właśnie. To nie są rzeczy, które widać, które można na co dzień zaobserwować, a właśnie przy takich dużych imprezach wychodzi rezultat, prawda?
Tak, tak, tak. Udało nam się znaleźć wspólny język, na wiele spraw mamy podobne podejście, na podobny pogląd. On od wielu lat ma sukcesy z dziewczynami, ja też wiele lat współpracuję, czy to z dziewczynami swoimi w klubie, czy też z kadrami, więc jakby to udało się połączyć. Też nieoceniona jest pomoc naszych trenerów współpracujących, Przemysława Leńca i, i trenera Marka Węgierskiego, więc jakby to wszystko udało się nam tak połączyć, że, że ten efekt jest taki, jaki jest. No na pewno w tych sytuacjach stresowych tym bardziej ciężko się czasami porozumieć, czy, czy bywają jakieś konflikty, ale tu nam się udało jakby to wszystko pogodzić tak, że ten sukces, ten wynik był tutaj celem nadrzędnym i żadne inne rzeczy nie były w stanie przeszkodzić nam jakby w jego zrealizowaniu. Także tu nam bardzo się cieszy, cieszymy się z tego, że to wszystko się zakończyło tak, jak się zakończyło.
E, Wrócę do walki finałowej. Srebrny medal, duży sukces. No ale i zarówno Robert, jak i ty macie swoje zdanie. Mo- mo- mogła ta walka potoczyć się dalej.
No tak, no tak naprawdę tam było dużo liczeń na tych mistrzostwach, dosyć szybkich. W tym no niestety nasza zawodniczka też e, naraziła się, czy też e, wydarzyło się w jej walce, że to liczenie było dosyć szybkie, <laughs> że była pierwszy raz w życiu liczona. E, zapomniała o tym, że trzeba podnieść ręce, mimo że była gotowa do walki, a sędzina też nie dała żadnego znaku, żeby, czy ona jest gotowa, tylko od razu skończyła walkę i to tak się nałożyło, że no, mamy niesmak, bo dziewczyna była naprawdę przygotowana, mogła pokazać kawałek boksu i chociażby pokazać, że to przez trzy rundy trzeba wyboksować ten medal, bo była na to nastawiona. To pokazała w pierwszej walce, gdzie Serbce wybiła boks z głowy w pierwszej rundzie już. Także no tutaj no, ubolewamy, no ale tak to jest na mistrzostwach, że czasami niektóre walki tak wychodzą. Mamy też walkę bardzo wyrównaną z Rosjanką Martyny Jarząbek w półfinale, gdzie to Rosjanka podczas werdyktu modliła się, żeby to jednak sędziowie wskazali jej zwycięstwo. No, jest parę niedosytów. Jechaliśmy w sumie w nieznane, nie bardzo wiedzieliśmy się czego się spodziewać, dlatego przygotowaliśmy dziewczyny najlepiej jak potrafiliśmy, zarówno pod względem taktycznym, technicznym, mentalnym. No ale wiadomo, jak było tych medali trzy, później sześć, apetyt rośnie w miarę jedzenia. No, zakończyliśmy wicemistrzostwem, pięcioma brązami. Cieszymy się, ale na pewno dziewczyny muszą dalej ciężko pracować, tak jak to tutaj pracowały i pewnie będą sukcesy. Także cieszę się, że w ogóle zaczęliśmy pracę z młodziczkami. Ja też z tego miejsca dziękuję za zaufanie, że mogłem w tym uczestniczyć, dać siebie wszystko i, i że mogłem dołożyć cegiełkę do, do tego, żeby ta naprawdę świetna grupa dziewcząt y, osiągnęła taki wynik w Sarajewie, jaki udało się osiągnąć.
Wielkie dzięki, serdeczne gratulacje dla ciebie i dla Roberta i dla dziewczyn.
Ja również. Dziękujemy bardzo.